Partnerem kanału M M A Punch są zakłady bukmacherskie TOTALbet. Numer dwa. Aleksander Jemielianienko. Rosjanin znany jest przede wszystkim dzięki temu, że jest bratem Fiodora, ale także dzięki temu, że przez lata prezentował wysoki poziom sportowy. Karierę M M A rozpoczął w dwa tysiące trzecim roku i początkowo w większości występował w organizacji Pride, gdzie pokonał między innymi Jamesa Thompsona, Pawła Nastule czy Siergieja Haritonowa. W lipcu dwa tysiące dziesiątego roku, gdy legitymował się bilansem siedemnaście do trzech i miał na koncie przegrane jedynie ze ścisłą czołówką, przybył do Warszawy na specjalne zaproszenie organizatorów K S W, by porozmawiać o występie na zbliżającej się gali z numerem czternaście. Na stronie K S W pojawiło się krótkie podsumowanie spotkania. Rozmowy z bratem słynnego Fiodora przebiegały w atmosferze przyjaźni. Było poważnie, konkretnie, ale nie brakowało również żartów i uśmiechów. Obie strony po zakończeniu spotkania nie kryły zadowolenia, że udało się porozumieć w sprawie występu Jemielianienko na ringu K S W. Pojawiło się również kilka słów bezpośrednio od szefów K S W. Jesteśmy z Aleksandrem posłowie i możemy zdradzić, że już niebawem fani wszechstylowej walki wręcz będą mogli oglądać jego umiejętności na K S W. Rywalem Rosjanina miał być Mariusz Pudzianowski, który w tamtym momencie legitymował się bilansem dwa do jednego i powracał po porażce z Timem Sylwią. Ostatecznie do podpisania kontraktu nie doszło, ponieważ jak zdradził Maciej Kawulski na antenie telewizji Polsat News, Rosjanin cierpiał na poważną chorobę. Planowaliśmy, że Aleksander Jemielianienko będzie przeciwnikiem Mariusza Pudzianowskiego. Niestety to dosyć przykry splot zdarzeń. Aleksander jest chory na żółtaczkę wirusową typu C. To bardzo poważna choroba. Nie będziemy ryzykować zdrowia Mariusza ani zdrowia żadnego zawodnika, który mógłby się z nim bić. W ogóle prawdopodobnie nie dojdzie do skutku kontrakt pomiędzy nim a naszą federacją. Co ciekawe, Rosjanin zaprzeczył, jakoby cierpiał na tę chorobę i domagał się od organizacji K S W wyjaśnień. Nie mam pojęcia, skąd wzięły się te informacje. Zarówno ja, jak i moi zawodnicy pojedziemy do Europy, aby przejść badania lekarskie i udowodnić, że to plotki. To jest obrzucanie błotem, które ktoś zaczął w internecie, by zdyskredytować innych. Skontaktowaliśmy się z osobą z K S W, która rozpuściła tę plotkę, pytając, skąd ma tę informację. W ciągu kilku najbliższych dni oczekuję jego wyjaśnień w sprawie oficjalnego oświadczenia, które złożył w telewizji. Informacja o chorobie Aleksa mocno rozniosła się po świecie, mimo że już ponad rok wcześniej pojawiały się takie doniesienia, bowiem zawodnik nie został dopuszczony do walki w U S A przez kalifornijską komisję, rzekomo przez oblanie testów właśnie na żółtaczkę. Rosjanin wówczas również zdementował plotki o chorobie, twierdząc, że nie otrzymał licencji jedynie z tego powodu, że zbyt późno dowiózł badania medyczne ze względu na problemy z wizą. Warto wspomnieć, że jego poprzedni rywal, Miodrag Petkowicz, w międzyczasie udzielił wywiadu, w którym zdradził, że biorąc walkę z Rosjaninem, był świadomy jego choroby. Jednak zaznaczył, że o ile dobrze pamięta, była to żółtaczka typu B, którą rzekomo ma dużo zawodników, a nie żółtaczka typu C, jak wspomniał Kawulski. Aleksander od czasu pojawienia się plotek o jego chorobie toczy pojedynki tylko w Rosji.
Zanim przejdziemy do dalszej części filmu, zachęcam do obejrzenia dwóch odcinków o bardzo podobnej tematyce. Siedem światowych gwiazd, które rzekomo dostały ofertę z K S W oraz sześciu świetnych zawodników, których K S W miało na radarze. Numer jeden. Alistair Overeem. Holender jest jednym z najpopularniejszych zawodników M M A na świecie i kojarzą go nawet niedzielni fani. Były mistrz Dream, Strikeforce i K jeden, który w krótkim czasie zmienił się z półciężkiego w ciężkiego, w dwa tysiące jedenastym roku związał się z U F C. Na kanale dostępny jest film o innych zawodnikach, którzy przeszli ogromną przemianę fizyczną. Jako że był ogromną gwiazdą, po zaledwie jednym wygranym pojedynku dostał walkę o pas, jednak ostatecznie do niej nie doszło, ponieważ oblał testy antydopingowe. Mimo że zaliczył spory regres formy po powrocie z zawieszenia, to z czasem przystosował się do nowych warunków i w dwa tysiące szesnastym roku udało mu się dojść do walki o pas, której nie udało się zwyciężyć. Zawodnik przez kilka lat obijał się w czołówce i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku opuścił U F C z bilansem dwanaście do ośmiu, nie spełniając swojego marzenia o pasie, który był jedynym brakującym elementem w jego kolekcji tytułów. Po rozstaniu się z największą organizacją na świecie związał się z Glory, gdzie skrzyżował rękawice z Badrem Harim, jednak przed tym pojedynkiem był gościem na gali K S W siedemdziesiąt jeden, gdzie stał w narożniku Errola Zimmermana. Już wtedy zaczęły się pierwsze spekulacje o jego potencjalnej walce w K S W, tym bardziej, że sam mistrz organizacji Phil De Fries wyraził w swoich mediach społecznościowych zainteresowanie taką walką. Kilka miesięcy później Alistair ponownie pojawił się w Polsce, by pomóc Arkowi Wrzoskowi w przygotowaniach do jego niedoszłego pojedynku ze Szpilką. Holender towarzyszył również Wrzoskowi, gdy ten spotkał się z jednym ze współwłaścicieli K S W Martinem Lewandowskim, a zdjęcie z tego spotkania zostało udostępnione przez samego Martina. Lewandowski kilka dni później wprost przyznał, że prowadzi rozmowy z Overeemem. Rzeczywiście rozmawiamy o jakiejś potencjalnej jego walce. On gdzieś też widzi takie zwieńczenie swojej kariery w K S W. Alistair oczekuje też potężnych pieniędzy na jakichś konkretnych, spełnionych warunkach. To oczywiście wymaga bardzo dużej gali. Oceniamy trochę wewnętrznie potencjał, na ile Alistair jest w stanie poza takimi hardkorowymi fanami pobudzić zainteresowanie polskiego kibica. Ale powiem tyle. Chciałby zawalczyć w K S W, więc zobaczymy, jak to się skończy. Z dnia na dzień mówiło się coraz więcej o Overeemie w K S W, tym bardziej, że zbliżała się gala na Narodowym. Ponadto będący blisko Alistaira Arkadiusz Wrzosek wyraził swoje przekonanie, że Holender zawalczy na tym evencie. Jeśli gala się wydarzy, to ja jestem prawie przekonany, że Alistair tam zawalczy. To nie jest łatwe takiego zawodnika zakontraktować, ale myślę, że się finalnie dogadają, bo są chęci z dwóch stron. Alistair jest bardzo zafascynowany tym, co ma się wydarzyć, jeśli to się wydarzy na Narodowym. Bardzo chciałby na takiej gali zawalczyć. Mimo że Lewandowski w kolejnych tygodniach niejednokrotnie zapewniał, że Overeem bardzo chciałby wystąpić w K S W, to im bliżej było do gali, tym jego entuzjazm wydawał się mniejszy.
Myślę, że szybciej będą rozmowy szły. No jest to tam trochę bardziej skomplikowane.
To rozumiem, że duża szansa, że zobaczymy Alistaira.
Słuchaj, no nie chciałbym żadnych robić nadziei, w ogóle nie chcę o tym mówić, tylko no odpowiadam z grzeczności na pytania, które są mi zadawane, ale no bo ten temat...
Wszystkich grzeje to.
No tak, no i Alistair sam gdzieś tam się oflagował, ja też się oflagowałem z nim gdzieś na jakimś obiedzie, ale to był naprawdę wtedy, gdzieś na Instagramie wrzucałem, to był taki koleżeński po prostu obiad, bo znamy się naprawdę szmat czasu. On chce, my chcemy, ale jest dużo rzeczy, które trzeba dograć, ma jakiś obowiązujący kontrakt, wiesz, no kwestie finansowe, kwestia, wiesz, jaka walka, na jak długo.
Ostatecznie do podpisania umowy nie doszło, a przyczyną tego nie były finanse, a kontuzja pleców oraz w drugiej kolejności problemy kontraktowe z Glory. Wyraźnie wychudzony Holender pojawił się jako gość na Narodowym i potwierdził, że kontuzja pokrzyżowała mu plany walki na tej gali.
I've been injured for the last, what is it, year half. My last fight actually I fought injured. I was actually seventy percent and I still did the camp. I still beat Badr. Afterwards, the injury was still there and I decided to heal the injury, which is now. Also, I've lost some weight. I'm doing everything I could, right? Fasting, your body will heal faster.
Wspomniał również, że jest już dwa miesiące bez kontuzji i jeżeli dotrwa do sześciu miesięcy, idąc formą w górę, to pomyśli, co dalej z walkami, podkreślając, że wciąż istnieje szansa na występy w K S W. Miesiąc później ukazał się wywiad, w którym nieoczekiwanie ogłosił, że kończy z walkami oraz wprowadza zmiany w swoim stylu życia, między innymi przechodząc na wegetarianizm. Co ciekawe, następnego dnia management zawodnika zaprzeczył informacjom o emeryturze, twierdząc, że jego słowa zostały źle zinterpretowane. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.